Dzisiaj udało się zorganizować imprezę z okazji Święta Dzielnicy, tym bardziej okolicznościową, okrągłą. A zaczęło się wszystko od osiemdziesięciolecia, które było z wielką pompą, to była nasza pierwsza impreza, a teraz już można powiedzieć, że jest, stało się to zwyczajem Helenki.
Czym ta dzielnica wyróżnia się spośród innych? Dlaczego jest wyjątkowa, Pana zdaniem?
No, ta dzielnica jest wyjątkowa, bo jesteśmy najbardziej oddaloną dzielnicą od miasta. Niektórzy mówią trzynastą, ale tak naprawdę nie pechową, a szczęśliwą, bo mamy piękny las dookoła, piękne tereny rekreacyjne. Do tego jeszcze bardzo sympatyczni ludzie są, mamy zżyte środowisko lokalne, więc naprawdę jest fajnie.
Ja mieszkam tutaj od urodzenia, syn mieszkał chwilę gdzie indziej, bo mieliśmy krótki epizod w innej dzielnicy Zabrza, ale wróciliśmy na stare śmieci, jak to się mówi, i, i żyjemy sobie tutaj. Świetnie jest.
Na przykład dużo różnych akcji, czy to charytatywnych, czy takich innych festynów. To jest fajne w tej Helence.
Przedszkole również postanowiło uczcić jubileusz dzielnicy.
Tak, zgadza się, dziewczynki wystąpiły razem ze swoim tańcem do piosenki Solo Blanka. Bardzo pięknie wystąpiły, także mam nadzieję, że tutaj naszą promocję naszej dzielnicy e, zadbały.
Helenka również rozwija się z każdym rokiem e, i działa dla nas, żeby nam, nasz, nam mieszkańcom było tutaj dobrze.
Ten jubileusz powód do dumy dla Was, mieszkańców?
Jak najbardziej, to dziewięćdziesiąt pięć lat. E, Wszyscy, którzy mają Helenkę w sercu, czują to i starają się też to święto uroczyście obchodzić.
Jak się dzisiaj tutaj bawisz?
Fajnie.
A co tutaj jest fajnego?
Em, zabawki różne, bo super jest tutaj.
Mentalność wszystkich nas się zmieniła. Sama Helenka też się zmieniła. Myślę, że jest mało już śladów tej Helenki, którą ja pamiętam z dzieciństwa, którą wspominam też w swojej książce. Natomiast z kolei rozrasta się i zmienia ta Helenka też z korzyścią dla młodszego pokolenia i myślę, że oni będą z sentymentem patrzyli na sobie współczesny świat.
Mieszkam tutaj już od urodzenia. Wszystkie takie moje przeżycia, wszystkie przedszkole, szkoła jest związane z tą dzielnicą. To jest takie dzieciństwo, to jest podstawa, to jest tutaj, gdzie zawsze chce się wracać.
Największe atuty Helenki?
Spokój i dużo zieleni. Lasy wokoło, e, dobrze się mieszka. Trochę oddalono od centrum, to może być jako plus, ale też no, czasem gdzieś tam tego brakuje. Natomiast taki spokój i zieleń to jest chyba to, co jest najważniejsze.
Tego dnia dzielnicowy festyn odbywał się także między innymi w Mikulczycach. I mimo chwilami niepewnej pogody nie zabrakło na nim mieszkańców, którzy postanowili skorzystać z festynowych atrakcji i spędzić w ten sposób sobotnie popołudnie w gronie znajomych. Jak się bawicie?
No, mimo tej właśnie deszczowej pogody, no to bardzo dobrze, tak?
Zapraszamy tutaj serdecznie ludzi, yy, mieszkańców Mikulczyc do wspólnej zabawy.
Takie festyny integrują?
Tak, atrakcje to są dla dzieci wozy strażackie, policja, straż miejska, malowanie twarzy.
Jest dużo atrakcji dla dzieci, więc jest fajnie.
Na festynie zapraszamy wszystkie dzieci, które e, chciałyby e, zmienić swoją buzię e, kolorystycznie, e, które by chciały doczepić sobie warkoczyki, zrobić tatuaże. E, Mamy nadzieję, że w ten sposób e, i damy im troszkę radości. W dniu dzisiejszym właśnie prowadzimy zbiórkę e, na towarzysz- Stowarzyszenie Otoczka. Mamy nadzieję, że uzbieramy jak najwięcej funduszy, na to liczymy e, i cieszymy się, że będziemy mogli też e, dzięki temu dać trochę radości dzieciom.